No, tak samo właśnie.
O, już naprawiono Fricksona. Zapaliły się 4, 5 czerwonych świateł. Maksym Karo przejazd przez Aleję serwisową za Falzar. Ruszyli! Ruszyli kierowcy, kierują z bardzo dobrym startem, ale Frickson pozostał na pierwszym miejscu.
Oj.
Tutaj dosyć został wypchnięty. Oj, posypały się skrzydła!
Excalibur wytyłem.
Skrzydło Ferrari! Tam Excalibur był bokiem!
Jezus, o nie.
Dwóch nie ma... O! <laughs> Co tam się wydarzyło? Dramat kierowców!
Samochód bezpieczeństwa na torze pełny.
Tutaj Queer nie mógł wyjechać.
O Boże.
Tutaj
Dramat tych kierowców, już Queer bez skrzydła totalnie.
dokładnie dramat tego kierowcy!
Dramat, dramat. A tak.
Tak, samochód bezpieczeństwa już na tym okrążeniu, więc Frickson będzie zamiał ten wyścig.
Oj, nie wiem, czy on nie popełnił błędu, że go przehamuje przed metą. Mam nadzieję, że nie.
Oj, oj, oj! <laughs> Obrócony Frickson!
Nie, nie.
Dramat tego kierowcy.
O nie. No właśnie, już Tosa zanurkował od razu do boksu, szybka reakcja.
Szybko.
O mój Boże. Ta stawka się podzieliła na dwa splity. <laughs> O, no.
Ten drugi split to zdecydowanie F1.
<laughs> Tak, ewidentnie.
Oj, oj, oj!
Oj,
Excalibur obraca Queera i uszkadza mu lewą lotkę!
<laughs>
No dramat tego kierowcy.
Dramat tych kierowców. No ten wyścig jest fatalny, chociaż dwa Renault teraz. Team Orders chyba.
Oj, tutaj stos bardzo szeroko, ledwo co się zmieścił. Teraz strefa zamkowa. No i błąd Stosa, jest obrócony.
Oj, oj, oj. I po skrzydle.
O, tutaj Charleston ledwo co przejechał i wirtualny samochód bezpieczeństwa. Tutaj będzie to wyprzedzenie. Tutaj Seruś trzyma wewnętrzną. O wiele późniejsze dohamowanie Fricksona.
Frickson po wewnętrznej wyprzedza.
Frickson przed... To dokładnie. Ojciec dyktator wycofał się sesji! Szybko zobaczymy, co się stało.
Gdzie o tą... O, samochód bezpieczeństwa pełny. Oj! Na tym najgorszym, na tym, co się wycofał w kwalifikacjach, na tym samym zakręcie. Przyhamowało, ale Arson tam... Oj, dziwnie wystartowali, ale wszyscy zachowali na szczęście bezpieczny odstęp, nie stało się to co poprzednio.
Dokładnie, wszyscy jadą.
Queer od razu wyprzedził Stosa, który powinien...
Oj, tutaj Charleston.
Diablo wyprzedził Carsona. Ale chyba...
Charleston był w bandzie.
Queer coś chyba popełnił jakiś błąd, bo wyprzedził go stop. Rozdwoili. Na <laughs> trzy dwójki się rozdwoili gracze.
Tutaj Frickson bardzo blisko Kirulisa.
Kirulis z Fricksonem. No, będzie raczej manewr.
Będzie wyprzedzał. Będzie wyprzedzał. Jest różnica 5 km, nawet 3. O, już 0.
Oj, teraz i Jabłoń tak samo wyprzedza Sterusia. Chociaż oj, Jabłoń uderzył w ścianę.
Oj, posypała się lotka Jablona.
To na pewno będą wjeżdżać do boksu teraz. Może...
To Jablon atakuje Fricksona, jest zostałem praktycznie miejsca. Dosłownie jechali oparci o siebie.
Frickson nie ma skrzydła, chociaż Jabłoń też nie ma skrzydła. W sensie nie ma prawego skrzydła, ma prawej części.
O, no tutaj ja tak jadą trzech za sobą, a tutaj
Trzech bezskrzydłowców.
Steruś odpuścił.
Boże, Steruś.
Oj!
Oj, oj, co tam się dzieje?
Tam Queer!
Oj, oj, oj!
Queer tam tutaj się bujał na bok, nie mógł opanować bolidu.
Queer z Charsonem. Queer z Charsonem się tak pogryźli. Klosza tam prawie wyprzedzał.
Tutaj Klosza będzie wyprzedzał Sterusia. Jest przewaga bardzo duża prędkości, ponad 20 km na godzinę.
I będzie od wewnętrznej próbował. Oj, jednak odpuszcza.
Nie, odpuszcza. Oj!
Chociaż Steruś stoi szeroko.
Dramat Sterusia! Za szeroko wyjechał.
Ajajaj.
Oj, i tutaj jeszcze obraca!
Steruś nie ma prawej lotki.
Z kloszy! Nie dohamował.
No, na pewno przewaga ARS-u 10%. No już wyprzedza bez DRS-u nawet. Oj, oj. No i tej wyprzedzenie nawet bez... Ale Kinio to nawet nie mógł walczyć.
Dokładnie, nie miał...
A te duchy to na pewno jest kontrowersyjna sprawa.
Dokładnie tutaj Steruś będzie wyprzedzał Charsona. Odpuszcza.
Oj, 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 Charson <laughs> leciał w ścianę wręcz.
Tutaj <clears throat> źle przyhamował do zakrętu.
Steruś po prostu wyprzedza.
Tutaj jesteśmy z Jablonem.
Oj, Jabłoń. Jabłoń już bardzo blisko.
Jablon będzie wyprzedzał Fricksona. Dokładnie.
I to będzie wyprzedzenie bez żadnej odpowiedzi od Fricksona. Teraz.
A Nakinia wyprzedza Kirulisa.
Oj.
O. Kirulis się otarł bandę.
Oj, Kirulis teraz dive bomb o. Troszkę wypchnął Anlekinio, ale Anlekinio się nie poddaje i chociaż Kirulis cały czas walczy.
A jak jest przewaga.
Cały czas
Zaczynać ostatnie okrążenie?
<laughs> Nie, teraz.
Nie, jeszcze nie. Oj, tutaj błąd Fricksona!
Oj, skrzydło się posypało Fricksona.
Frickson masakryczny błąd.
Oj.
Dobrze, nikogo ze sobą nie zgarnął.
Oj, dlaczego?
Ponownie tego. A Anakinio bardzo blisko Jablona i będzie wyprzedzał go! Oj, lekki teleport.
Oj, tutaj, no dokładnie, u mnie tak samo. Będzie próbował, chociaż Jabłoń teraz. Oj, Anlakinio troszkę chyba walnął Wandę, ale bok w bok jadą kierowcy. Teraz Anlakinio po wewnętrznej będzie próbował.
Na całe szczęście ma całe skrzydło.
I Jabłoń wychodzi.
Tutaj Kirulis temu bardzo blisko się przygląda z tego. Z tyłu. Oj, oj, oj!
Oj, co tu się dzieje? Oj, Kirulis teraz no.
Kirulis wypchnął! Kirulis wypchnął Anakinio.
Teraz Anlakinio trochę też wypchnął.
To...
Nie wiem, co tu się za bardzo dzieje, ale tutaj oj, oj, oj.
Oj, oj.
Czy to Anlakinio żyje? Żyje Anlakinio.
Żyje, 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 Anakinio.
Ależ tutaj walka, masakra. Już 2,5 sekundy za kloszą, są jakby...
Tutaj Anakinio nie będzie potrzebował nawet DRS-u, żeby wyprzedzić Jablona.
No tutaj <laughs> bez DRS już go wyprzedza. Teraz bez DRS to już w ogóle poleci.
No już ma DRS. Jest różnica tak z 10 km.